Ludzie i syreny. Daleko, daleko stąd była sobie piękna i ciepła kraina. Siedem lądów i siedem mórz. Na lądzie żyli ludzie, a w morzu syreny. Od niepamiętnych czasów trwał między nimi konflikt. Nikt już nie pamiętał dlaczego, ale jedni nie lubili drugich i bali się siebie nawzajem. Ludzie mówili: to syreny swym śpiewem ściągają nasze statki na dno i topią marynarzy. Syreny na to: to ludzie są źli, nie dość, że mają ziemię, to chcą nam jeszcze zabrać nasze morze. I tak żyli obok siebie ludzie i syreny, czując wzajemną niechęć. W morskich głębinach rządził król Neptun. Miał on cztery ukochane córki. Najmłodsza z nich, mała syrenka, była bardzo piękna i ciekawa świata, nie tylko podwodnego. Często wypływała na powierzchnię i przyglądała się chmurom i ptakom. Podobnie jak inne syreny, była obdarzona cudownym głosem. Często siadała na skalnej wysepce i czesząc włosy, śpiewała piękne pieśni. Pewnego razu przepływał nieopodal statek z ludźmi. Na jego pokładzie podróż odbywał młody książę. Usłyszał przepiękny syreni śpiew i natychmiast się w nim zakochał. Kto to jest? Kto tak pięknie śpiewa? Pytał kapitana statku. To syreny, mój panie. Lepiej stąd odpłyńmy, odpowiedział przerażony. Po chwili rozpętała się straszna burza. Piorun uderzał w statek, który zaczął tonąć. Pływająca w pobliżu mała syrenka zauważyła tonącego księcia. Chwyciła go w ramiona i popłynęła z nim na brzeg. Ułożyła go wygodnie na piasku i dopiero wtedy zauważyła, jaki jest przystojny. Nagle mężczyzna się ocknął.
Przyglądali się sobie chwilę, całkowicie sobą zauroczeni. Już mieli się do siebie odezwać, kiedy książę znów zemdlał. Przestraszona syrenka odpłynęła w głębiny. Mijały tygodnie. Mała syrenka wciąż myślała o księciu. On również nie mógł zapomnieć o pięknej nieznajomej. Niestety oboje wiedzieli, że nie ma możliwości, by kiedykolwiek byli razem, chyba że zdąży, zdarzy się cud. W morskich głębinach żyła wiedźma. Była tak stara, że pamiętała jeszcze ludzi i syreny żyjących razem. Mała syrenka postanowiła poprosić ją o pomoc. Spełnię twoje życzenie. Dostaniesz nogi i będziesz mogła chodzić po ziemi, jak ludzie. Jednak każdy krok będzie przeżywał cię bólem. W zamian za zaklęcie odbiorę ci twój głos, powiedziała wiedźma. Jeśli to jedyny sposób, abym była blisko mojego księcia, to zgadzam się, rzekła syrenka. Tymczasem książę udał się jak co dzień na spacer brzegiem morza. Nagle zobaczył przepiękną kobietę leżącą na plaży. Okazało się, że jest nieprzytomna. Postanowił zabrać ją do pałacu i udzielić jej pomocy. Mijały dni. Piękna nieznajoma czuła się coraz lepiej. Książę cały czas miał wrażenie, że skądś ją zna. Nie mógł sobie te, tylko przypomnieć skąd. Nie odstępował jej na krok, a ona czuła się świetnie w jego towarzystwie, mimo że stopy bolały ją potwornie i bardzo tęskniła za rodziną. Z dnia na dzień coraz bardziej zbliżali się do siebie i nawet to, że syrenka nic nie mówiła, nie przeszkadzało im zakochać się w sobie. Zaniepokojony tą sytuacją ojciec księcia postanowił natychmiast ożenić go z inną królewną. Zawołał syna do siebie i rzekł: Widzę, jak ważna jest dla ciebie ta piękna nieznajoma. Niestety, obiecałem królowi sąsiedniego królestwa, że zostaniesz mężem jego córki. Wasz ślub odbędzie się jutro. Pożegnaj swoją przyjaciółkę, niech wraca tam, skąd przybyła. Kocham cię, ojcze, rzekł książę, ale nie mogę spełnić twojej prośby. Kocham tę piękną nieznajomą i chcę, żeby to ona została moją żoną.
To nie jest prośba, tylko rozkaz, odparł ojciec. Książę nie może zostać mężem przybłędy. Koniec dyskusji. Załamany książę odpowiedział o wszystkim ukochanej. Chwyciła go za rękę i pociągnęła na urwisko nad morzem. Mam skoczyć? Zapytał książę. Syrenka twierdząco pokiwała głową. Ale wtedy zginiemy, przeraził się. Położyła jego dłoń na swoim sercu i spojrzała mu głęboko w oczy. Ufam ci, szepnął książę. Chwycili się za ręce i skoczyli do morza. Panie, twój syn razem z nieznajomą skoczyli w morską otchłań, krzyczeli biegnący do zamku poddani króla. Pewnie oboje już nie żyją. O ja nieszczęsny, rozpaczał władca, przez swoją głupotę i upór straciłem syna. Trzeba było słuchać serca, a nie rozumu. Biada mi. Tymczasem w morskich głębinach mała syrenka odzyskała swój ogon, głos i rodzinę. Odpowiedź, opowiedziała czekającemu na wyspie księciu całą historię z wiedźmą. Oboje byli bardzo szczęśliwi, że żyją i nadal są razem. A na lądzie zrozpaczony król siedział nad brzegiem morza i rozpaczał po swoim synu. Nagle z morskich głębin wynurzył się Neptun ze swoją świtą. Królu, zawołał, twój syn żyje i ma się dobrze. Uciekł od ciebie, bo kocha moją córkę i chce z nią być. To niemożliwe, krzyknął ojciec księcia. Jesteśmy wrogami. Nasze dzieci nie mogą żyć razem. Czas skończyć z tym głupim sporem, odrzekł Neptun. Dawniej syreny i ludzie potrafili żyć wspólnie. Nasze dzieci są mądrzejsze od nas. Ja straciłem córkę. Zdecydowała się cierpieć katusze, aby być z twoim synem. A ty straciłeś syna. Wolał skoczyć w otchłań, niż wykonać rozkaz. Mamy szczęście, że oboje są cali i zdrowi. Chcą być razem. Albo to uszanujemy, albo obaj stracimy ich na zawsze. Co ty na to? Masz rację, mądry królu Neptunie. Pora, aby pan zapanował pokój. Od dziś ludzie i syreny będą znowu żyć w zgodzie. Tak też się stało. Mała syrenka pozostała syreną, a książę człowiekiem. Ale to nie przeszkadzało im żyć razem długo i szczęśliwie.
Dzisiejsze opowiadanie miało tytuł Ludzie i syreny. Zagadka dotycząca opowiadania brzmi: jak na imię miał tato syrenki? Odpowiedzi prosimy przesyłać na adres mailowy podany poniżej do ósmego czerwca. Do zobaczenia.